Witam wszystkich w kolejnym odcinku z moimi recenzjami. Dziś bierzemy sobie, ponieważ mamy tydzień Ameetu, kolejną książeczkę właśnie Ameetu na ruszt i jest to Afera Buldożera napisana przez Steve'a Bechlinga. Nie powiem, sama nazwa Afera Buldożera jest fajna, rymuje się, zapowiada się ciekawie. Wiek plus 5. Oczywiście w naszej książeczce mamy również dołączone tu klocki. Klocki omówię trochę później. A przejdźmy sobie teraz do omówienia samej książeczki. Książeczka przede wszystkim, tak jak pokazywałem, tu ma dołączone klocki, co jest fajne, wyrywając, właściwie nie wyrywamy ich tu, tylko wyciągamy z takim plastikowym opakowaniem. Jak widzicie, tu są faktycznie dziurki, natomiast jest to bardzo małe zaznaczenie i uszkodzenie tego produktu. Nie tak jak w tych innych książeczkach. Więc takie małe tylko dziureczki. Okładka jest bardzo, bardzo, naprawdę bardzo sztywna. Ja oczywiście wam nie będę spoilerował. Jest krótka, jest bardzo kolorowa, ślicznie naprawdę narysowana. Tu jak widzicie bardzo duża ilość szczegółów, bardzo duża zresztą ilość smaczków gdzieś tam w tle się na tych obrazkach przewija. Oczywiście ja się z nią zaznajomiłem. Jest ona fajna, zabawna, oczywiście z lekkim też morałem. Jakość tego papieru tutaj również jest bardzo fajna. Jest to bardzo porządny papier, gruby papier. Widać, że ameet naprawdę na tych swoich książkach, materiałach nie oszczędza absolutnie. Jakość wykonania tego jest no naprawdę godna podziwu. Oczywiście ja wam książeczki spoilerował nie będę i także przewijam wam po obrazkach, to jest trochę dużo, bo już widzicie, co się tu dzieje. Polecam wam jednak zaznajomić się z tą historią. Jest to fajna książka, aczkolwiek też nie będę ukrywał, że tak jak w poprzednim przypadku, ewidentnym targetem tego produktu są faktycznie dzieci plus 5. I chociaż nie zaznaczono tu górnego progu, to faktycznie zgodzę się, że to zdecydowanie jest książeczka dla młodszej publiczności. Natomiast jest ona naprawdę fajna. I teraz przejdźmy oczywiście do klocków, które Was pewnie też również bardzo interesują. Tu z tyłu mam oczywiście spis, co się tutaj mniej więcej będzie działo w tej książeczce. Nie traćmy jednak czasu i przejdźmy sobie do klocków. A w książeczce tej mamy dwa hipki, jest to policjant i złodziej. Zaczniemy sobie od tego trochę nudniejszego policjanta. Ma on przy sobie oczywiście klasyczną czapeczkę taką policyjną, ale co jest w nim mega fajne, to jego twarz. Mi się ta twarz bardzo podobała, ja ją bardzo chciałem z tego względu, że ma tego swojego super wąsa, jakże to jest polski wąs. Ma on również swoje radyjko, ma również lataryjkę, którą może oświetlać sobie złodziei i ma on kubek. Trochę kurczę szkoda, bo nie ma co z tym kubkiem tak naprawdę zrobić. Ale w mieście mi się przyda, bo dam go na przykład do mojego baru. Z tyłu również klasyka, jak na policjanta przystało. Natomiast dużo ciekawszą postacią jest na pewno nasz złodziej. Ponieważ nasz złodziej wyróżnia się przede wszystkim swoimi gadkami.
które są fajnego, takiego brązowego koloru. Do tego bardzo ładnie pasują szelki w tym samym kolorze. I przede wszystkim patrzcie, jaką on ma fajną twarz. No dla mnie to jest bardzo unikatowa twarz. Również tak samo jak w przypadku policjanta, jest to niespotykana nigdzie wcześniej, przynajmniej niewidziana przeze mnie twarz. No i właśnie takiej twarzy potrzebowałem do swojej kolekcji. Z tyłu oczywiście ani u jednego, ani drugiego nic nie ma. Tutaj mam jakieś kabelki faktycznie, bo on w ogóle z elektrykiem, kombinerki. Bardzo fajnie narysowana postać, moim zdaniem dużo lepsza niż ten policjant. Dodatkowo te rękawiczki, no bo tak mówię, z elektrykiem. Nie wiem, po co elektrykowi łom, ale nie wnikam, nie znam się na elektryce. No i mają oczywiście swoją złodziejską, klasyczną czapkę na głowę. Teraz tak, dodatkowo w tym mamy klocki luźne, trochę klocków luźnych, z czego ja zbudowałem coś takiego, bo chyba nic tego innego się nie da zrobić. Mamy tutaj właśnie 300 dolarów po setce, mamy ten kubek i trzy tak, niebieski gruby klocek, ten i ten. Nie do końca wiem, na co to jest tutaj właściwie tak dane, czy miło, oczywiście takie klocki zawsze się przydają, to nie jest coś, co gdzieś tam wyrzucimy, natomiast faktycznie tak jakby trochę było rzucane przypadkowo, niemniej oczywiście fajnie, super. Ale, aha, spytacie mnie, co to jest, już pokażę. To jest stół do kontrolowania, czy pieniądze są prawdziwe. <laughs> Niepodrabiane. Nic więcej nie mogłem z tego wymyślić. No, więc nie zrozumcie mnie źle. Uważam, że cena w sumie za dwie figurki i ten kawałek klocków, no jest jak najbardziej warta, jak najbardziej opłacalna. No nieraz w gazetce Ninjago czy jakiejś innej płacimy dyszkę za samego jednego hipka, nie? No to sami mnie rozumiecie. Postacie bardzo fajne, aczkolwiek oczywiście na ich największym plusem są ich twarze. No i moi kochani, tyle mogę o tym powiedzieć. Nie powiem, zestaw jest bardzo fajny, znaczy zestaw, <laughs> no ta książka plus te klocuszki jest bardzo fajne. Idzie ją kupić za naprawdę już nawet przyzwoitą cenę. Jakość wykonania tej książeczki jest naprawdę godna podziwu i jest to naprawdę fajna lektura gdzieś do auta, czy gdzieś na wakacjach, żeby sobie właśnie kupić, przeczytać i żeby wam takie coś stało na półce. Nie powiem, kolejna mała rewolucja w moim życiu zaliczona, że takie coś nabyłem. Wam bardzo dziękuję za kolejny wspólny odcinek i do zobaczenia już wkrótce.